Ja go złoiłem jebanego.
No, ale zginęliście.
Mhm.
Może zagrajmy w te Wormsy, kurwa, albo coś.
Jakie łącze?
No takie coś niewymagające, co nie?
Nie mam. Mam może tego, pasjansa, o.
Też nie mam.
Albo pasjansa, o. Ewentualnie w Simsy, tam nie ma przemocy. Te śmigło cały czas tu lata.
Ale to wszystko przejęte jest.
O ty, coś strzela.
A dwa coś chyba ten miga.
Śmigło leci.
Ty, idą, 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 idą.
O nie, tylko nie to śmigło. Może z bazuki go strącę, co?
Nie ma chętnych.
Jak tu się zaznacza?
Strzela, strzela!
Nie chcą przyjść. Paj zajebał mnie.
Zaczytają.
Kurwa, jacy jebnięci goście. A dostał w głowę, kurwa.
Tak, ja tam kurwa Klemora położyłem i rozwalili jebańcy.
Zeszłem na dół, nikogo nie ma.
Bo zajebałem go.
Śmigłowiec lata.
O. Coś jebło. O, coś jebło. O Jezus, Jezus Maria, coś strzela we mnie. Uwaga.
Nalot.
Nalot. Ledwo żyje. Masz ktoś tę apteczkę?
Nie, ale mam kurwa amunicję. Zawsze coś.
No, ty też mam. Czekaj, Sebo coś tam strzela.
Tam są po drugiej stronie w drzwiach. Ale posiekali mnie.
O, ja dostałem tylko jednego strzała.
A mówiłem, nie wychylaj się. Ja muszę odżyć. A czego nie odżywia? Wiesz tam.
Troszkę oberwał.
Ty gościu mnie z kontenera ściągnął.
Z kontenera?
No właśnie ten.
Ty. O, snajper.
Kurwa jebany, no jaki kurwa cel ma jebany, no skurwysyn.
No i ciebie też.
Jak szybko przymierza tą snajperką, co nie? Ty, a przegramy to. <laughs>
No pewnie, że przegramy.
O, zabiłem jakiegoś Polaka.
Gania tam gościu przed tobą. Bazuki to go raczej nie trafisz. Te bazuki tu nie działają tak na ludzi, zauważyłem.
No też ostatnio w żadnej grze tak nie działają dobrze.
No jakoś ciebie zabiłem jednym strzałem.
No, swojego to zawsze możesz.
No ta.
No.
Ale na nich nie działają.
Czekać. Boże, jakieś niewidzialne leci.
Karta jak ci się sprawuje? Dobrze łazi?
No tak zapierdala, kurwa, że w komputerze biega.
Muszę zamknąć komputer, żeby mi nie wyszła.
No, już drzwi zamyka od domu.
Po lewej są, uważajcie, gdzieś tam strzelają.
Dron nasz.
Uważajcie, bo tu może być ten jebnięty snajper.
Nie wiem, coś strzela za nami i nie wiem co.
Są w oknie, kurwa.
Jebnięty snajper może być, kuźwa.
Jakiś Tomasz jebnięty mnie zajebał.
Kuźwa, co to?
O, ale cię zsiekali.
Helikopter!
Helikopter.
Helikopter!
Ja byłem w kącie akurat, kurwa.
Dobra, na jakim punkcie jesteście? B1.
Ja dwa idę.
B1.
O kurwa. Ty, co to mnie zabiło? A ten malutki samochodzik, kurwa, w budynku
Ty.
Kurwa, tu pojazd jest jebnięty.
był.
No też mnie zajebał.
Radar włączyłem, chłopaki, u mnie.
Kurwa, tu nic nie da rady zrobić.
Ty na radarze są.
Gdzieś na dole chyba, wiesz? Na dole muszą być.
Nie ma na dole. A są chyba.
Są na dole.
Uważaj, Sebo, bo gdzieś tutaj muszą być.
W metrze są na dole chyba. Nie, czekaj, kuźwa, jeden po górze chodzi.
Tak.
Są, jednego zajebałem. Jeszcze drugi biegnie. Kurwa!
Jednego zajebałem.
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Zawsze musi się amunicja skończyć.
Kurwa, zakłócili nas.
Dwóch było tylko, Mariusz.
Było? Celuję, kurwa. Ale ten pojazd gdzieś widzę, kurwa, na tym, na...
Ja pierdzielę, znowu ten helikopter.
Ty gościu przebiegł koło ciebie. Jak on to zrobił, że cię nie widział?
Ja myślę, że to ty idziesz.
A zabijać go?
Mhm.
Lepiej się schowa w ten róg, kurwa.
Ja nie mogę się nawet odrodzić.
O, już teraz może.
Znów zakłócają, czyli znów będą szli.
O, już nie.
Ty w sumie oni wszystkie punkty mają.
No właśnie.
To na 100% tu będą biegli.
Ty, o Jezu, Klemor, uważaj.
Klemor, uważaj! Wiecie, że oni tu przyjdą zaraz.
No. Już A1 przyjęli. Dobra, przyjęte B2. Trzeba się skitrać w rogu gdzieś. Już strzelają. Gdzieś w plecy mi strzelali.
Dobra, nie będziemy na nich. Ty, minąłem się z gościem! <laughs>
O ty, zabił mnie, gościu.
Ty, jaka grupa w ogóle wpadła?
A która w trupa strzelałem? O kuźwa, jeszcze dwóch jest!
Czekaj, sobą nie wychyla się.
Ej chuj, no już co ty, ustawili się na mnie.
Czekaj, jest jakaś odradzajka. A, to chyba kurwa i tak.
Odradzili się kurwa wszyscy, wiesz?
Trzech tam jest już jest. Czterech, pięciu, o kurwa. Cała drużyna już tam jest.
O kurwa, dobra.
Oj, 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 oj.
Uważaj, bo tam gościu się wychyla.
Nie będę się wychylał. Wrogi nalot, uwaga! A zniszczył mi mój samochodzik.
A którym się wybierało te jakieś dodatkowe jakieś pojazdy i te inne pierdoły? Ja zapomniałem już.
Masz ustawione.
No ale którym przyciskiem się to...
Po prawej stronie. Szóstka, siódemka, ósemka.
Aha, czekaj, co ten dron zakłócający mam i...
Kurwa, no ja pierdolę jebany cel Polak.
I samochodzik mam.
Pierdziele.
Ty, ja mam samochodzik.
Weź tego Amerykańca, bo lata non stop tym helikopterem.
Ja może ja też mam. To mnie zabili niedaleko.
Co tu się kurwa dzieje?